Cześć, w tym odcinku dowiecie się, jak usunąć relacje na Facebooku. Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów oraz zostaw łapkę w górę, a teraz zaczynamy. A więc, aby usunąć dodaną relację na Facebooku, musimy przede wszystkim uruchomić aplikację Facebook w telefonie, no i przejść do strony głównej tej aplikacji i tutaj, jak widzicie, wyświetlają nam się wszystkie dodane relacje przez nas. Teraz musimy wybrać relację, którą chcemy usunąć. Klikamy właśnie w tą relację, ona nam się wyświetli, a następnie musimy odnaleźć w prawym górnym rogu ikonę z trzema poziomymi kropkami i klikamy właśnie w tą ikonę. Tutaj wyświetli nam się lista zakładek, natomiast na tej liście nie odnajdziecie zakładki o nazwie usuń relację. Natomiast mamy taką zakładkę jak usuń zdjęcie. I teraz, jeżeli wasza relacja zawiera tylko jedno zdjęcie, klikając w zakładkę usuń zdjęcie, jednocześnie usuniecie całą relację. Natomiast gdybyście mieli w swojej relacji więcej niż jedno zdjęcie, no to musicie powtórzyć ten proces po prostu dla każdego zdjęcia. A więc teraz, aby usunąć relację z jednym zdjęciem, które będzie jednoznaczne z usunięciem całej relacji, klikamy w zakładkę usuń zdjęcie. I tutaj mamy jeszcze zapytanie usunąć zdjęcie z tej relacji. Klikamy usuń i trwa właśnie usuwanie tego zdjęcia. Musimy chwilę zaczekać. I jak widzicie, usunięcie jedynego zdjęcia z relacji spowodowało usunięcie całej relacji. Natomiast, tak jak wspominałem, gdyby wasza relacja zawierała kilka zdjęć, to podczas usuwania ostatniego zdjęcia usuniecie jednocześnie całą relację. Więc tak wygląda proces usuwania relacji z Facebooka. Jeżeli pomogłem lub nie wiedziałeś o tym, koniecznie zostaw łapkę w górę wspierając moją pracę, zostaw komentarz oraz udostępnij ten film. No i koniecznie subskrybuj kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów. A więc do następnego odcinka. Cześć!